Co cię relaksuje? Co sprawia, że kiedy jesteś zdenerwowany, to wracasz do spokoju, że w twoim wewnętrznym świecie następuje cisza? Co to jest? Może sport, może muzyka, może jakaś dobra książka, może film? Kiedy Jezus zostaje obudzony przez uczniów, którzy boją się, że zginą na małej łódce na jeziorze. Kiedy Jezus gromi wichry. Nastaje głęboka cisza. Możemy z tego wnioskować, że jest też cisza, która nie jest głęboka, taka cisza, która jest pozorna. I czasami może tak być, że w naszym świecie, kiedy jesteśmy zirytowani, kiedy no, coś w naszym sercu jest wzburzone, jak to jezioro, chcemy znaleźć jakiś szybki środek do tego, żeby uspokoić się. Yy. Mogą być różne. Rzeczy, przez które się uspokajamy. Natomiast głęboka cisza nastaje tylko wtedy, kiedy zaingeruje Jezus Chrystus. To słowo głęboka w języku greckim jest użyte też przez świętego Mateusza, w tym momencie, kiedy Jezus określa wiarę kobiety kananejskiej i mówi: Wielka jest Twoja wiara. Wtedy pamiętamy ten fragment, kiedy, kiedy ona mówi, że nawet szczenięta jedzą ze stołu. Własnych panów. Jezus nazywa jej wiarę wielką. I tak jak wielka była wiara tej kobiety, tak wielka nastąpiła cisza wtedy. Kiedy jesteś wzburzony, kiedy Twoje serce e, nie ma już sił, idź do Jezusa Chrystusa. Dobre są też inne sposoby, na to, żeby uzyskać spokój wewnętrzny, ale tylko Jezus Chrystus może zaprowadzić głęboki ład, głęboką ciszę i głęboki spokój w Twoim sercu.